Jeśli zastanawiacie się Państwo, na jakie zajęcia dodatkowe zapisać swoje dziecko, to śpieszymy z podpowiedzią. czwartego września w Powiatowym Centrum Sportu w Bełchatowie wystartuje sekcja szermierki.
Drodzy Państwo, koniec wakacji to bardzo dobry okres o tym, na to, żeby porozmawiać o ofercie na rok szkolny nadchodzący dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty, który również w Powiatowym Centrum Sportu będzie obfitował w wiele sportowych zajęć, atrakcji i wydarzeń. Tradycyjnie przy-, przygotowaliśmy dla Państwa ofertę opartą o wszechstronne wykorzystanie naszych obiektów sportowych. Przede wszystkim skupimy się na kursach, czyli kurs nauki pływania i doskonalenia pływania, kurs jazdy na łyżwach, kurs tenisa ziemnego. To są stałe elementy naszych zajęć. Dodatkowo oczywiście mamy sekcję bokserską, która od paru lat bardzo aktywnie i z sukcesami realizuje zadania, które wytyczyliśmy właśnie jakiś czas temu, sprowadzając boks do Bełchatowa. W tym roku również przedstawimy Państwu nowość w naszej ofercie, a mianowicie zajęcia szermierki, które będą uzupełniane zajęciami ogólnorozwojowymi. Za chwilę szerzej o tym nasz pan instruktor. Natomiast już z tego miejsca bardzo serdecznie zapraszam do tego, żeby zerknąć na tą ofertę, spróbować swoich sił w tym nowym, w tej nowej dyscyplinie, w tej nowej konkurencji, po to, żeby no, rozwijać się. A jest to dyscyplina, która no, nie ma jakichś wielkich tradycji na naszym obszarze, na, w naszym regionie, a więc e, tym bardziej jesteśmy podekscytowani myślą, że te zajęcia nie dość, że się rozwiną, to zostaną z nami na dłuższy czas. Mamy również standardowe zajęcia dla dzieci do lat siedmiu, do lat ośmiu i powyżej, pod taką już utartą nazwą Powiatowa Akademia Małego Sportowca, o której szerzej pan Krzysztof Borowski.
Zapraszamy serdecznie wszystkie dzieci od pięciu do dwunastu lat. Mamy dwie sekcje, bo jest sekcja Powiatowej Akademii Małego Sportowca i sekcja również juniorska. Wiemy doskonale, że ruch dla dzieci i młodzieży w obecnych czasach jest bardzo ważny. Nie zawsze rodzice mają czas czy chęci, żeby pójść pograć z synem w piłkę, czy iść na basen popływać z córką, więc my zapewniamy dobrymi instruktorami i wspaniałymi obiektami taką możliwość. Pod tą opieką dzieci kilka razy w tygodniu mają różnego rodzaju zajęcia ogólnorozwojowe, ruchowe. Przy okazji uczą, zasad, uczą się zasad różnych sportów, więc to bardzo ciekawa forma spędzenia wolnego czasu, ruchu, ruchu pod opieką instruktorów i tego, można powiedzieć, wyręczenia też rodziców, którzy nie zawsze mają czas i chęci albo możliwości, aby tak sportowo rozwijać dzieci. Tutaj w Powiatowym Centrum Sportu jest to jak zawsze co roku możliwe. Zachęcamy serdecznie do zapisywania się. Pierwsze zajęcia już będą startować od września. Dziękuję.
Teraz przekażemy głos naszemu instruktorowi. Pan Grzegorz Gąsiorowski od właśnie września będzie prowadził zajęcia z szermierki, które zaplanowaliśmy na środy i soboty.
Dzień dobry. <clears throat> Nazywam się Grzegorz Gąsiorowski, jestem absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie. Trenowałem przez bardzo długi okres czasu, około dwudziestu lat, w jednym klubie A Z S A W F Warszawa. Moją specjalnością jest floret, czyli jedna z trzech broni, jaka jest w szermierce. I chciałem zaprosić dzieci i młodzież do uczestniczenia w tych zajęciach, których tutaj nie mamy faktycznie w powiecie, nigdzie więcej. Najbliższe kluby to jest, są Pabianice czy Częstochowa. Tak jak już pan dyrektor wspomniał, zajęcia początkowo będą odbywać się dwa razy w tygodniu. Jeśli chodzi o szermierkę, to jest środa i sobota. Natomiast dodatkowe zajęcia będą albo w poniedziałek, albo we wtorek, ogólnorozwojowe, żeby mieć już pełen cykl treningowy tygodniowy zapewniony. Jako rodzic pięciolatka przyprowadzam swoje dziecko na zajęcia Akademii Sportowca Małego, także mogę zachęcić, że zajęcia są fantastyczne przez cały rok uczestnictwa w tych zajęciach. No, przekonałem się, że, że warto inwestować w P C S jako partnera do, do prowadzenia zajęć, że jest to wiarygodny i, i rzetelny partner, wykonujący doskonałe zajęcia. Naprawdę na tym P C S-ie są fantastyczne zajęcia dla dzieci. Zachęcam.
A dlaczego warto postawić na szermierkę?
<clears throat> Znaczy jest to sport, który uprawiałem od czwartej klasy szkoły podstawowej. To, to było moje życie niejako. <clears throat> Spełnienie wielu, znaczy jest to pewna historia mojego życia. To była, była przygoda. Nawet koledzy, którzy nie odnosili większych sukcesów, to i tak bardzo dobrze sobie wspominają to. Jesteśmy na tych mediach społecznościowych, wymieniamy się na bieżąco jakimiś informacjami o sobie. Pozostaje pewnie koleżeństwo nadal jako taka <clears throat> pozostałość po tym, po tym treningu. Tak jak mówię, nawet dzieci, które, to znaczy koledzy, którzy nie osiągali sukcesów, bardzo sobie chwalą to jako przygodę. To są wyjazdy, to są zawody, to, to jest wspólne spędzanie czasu, to jest aktywność, czyli w przeciwieństwie do aktualnej <laughs> tendencji siedzenia przy komputerze czy przy telewizorze, tutaj możemy dwie, trzy godziny spędzić bardzo aktywnie, co odbije się na pewno na naszym zdrowiu pozytywnie.
Ja mogę tylko dodać, że tak jak udało nam się obalić te negatywne stereotypy, mity o choćby o boksie, który no, był postrzegany jako e, Sport agresywny, pobudzający do walki czy zachowań takich nagannych. Okazuje się, że jest to dyscyplina sportu, która kształtuje charaktery, która skłania do no, przemyśleń, do stosownych zachowań młodych zawodników. No i przede wszystkim boks to nie tylko rękawice. Boks to skakanka, to różne formy ogólnorozwojowej aktywności i podobnie jest w szermierce. Też nie będziemy skupiać się przecież, przecież tylko i wyłącznie na szpadzie czy na, czy na florecie. Natomiast inwestujemy w, w zajęcia, w dyscypliny, które niosą ze sobą duży potencjał. Zainwestowaliśmy swego, swego czasu w curling. Okazuje się, że faktycznie jest to ciekawa dyscyplina. Zainwestowaliśmy w korfball. Również zaraziliśmy rzeszę fanów, można już powiedzieć w tej chwili, tej dyscypliny. Mamy boks, będziemy mieć szermierkę. Kolejne lata pewnie nowe wyzwania.
Dopy- mhm.
A jakimi atrybutami dziecko musi się wykazać, no, aby przyjść do Was na zajęcia? Czy to, czy to dopiero w trakcie zajęć będzie wypracowywane?
Znaczy to jest właśnie walor, który jest w szermierce, a mianowicie nie opracowano jeszcze wzorca mistrza. I to jest dosyć ciekawe, bo w, w części dyscyplin <clears throat> zmierzalnych niejako, prawda, mamy wzorzec mistrza, określamy, że musi mieć wzrost minimum taki, tak, masę taką, nie wiem, <clears throat> włókna szybko bądź wolno kurczliwe, jakby jeśli chodzi o przewagę tych włókien. Natomiast w szermierce, niezależnie od wzrostu, niezależnie od tego, czy jestem praworęczny, leworęczny, każdy ma szansę. I, I to potwierdzają oczywiście wszelkiego rodzaju mistrzostwa, mistrzostwa świata, igrzyska olimpijskie. No, jest jedna zawodniczka, która jest właściwie florecistką wszechczasów, Valentina Vezzali, Włoszka, zdobywczyni trzech, zdobywczyni trzech medali olimpijskich złotych. No, ale też takim szermierzem jest również nasz Polak. Szablistą wszechczasów był Jerzy Pawłowski i pozostanie pewnie już do końca, bo trudno jest przebić jego osiągnięcia.
To postarajmy się jeszcze zobrazować, co czeka na tych młodych ludzi, którzy przyjdą na zajęcia. Jest to niszowy sport, nie ma takich innych zajęć w naszym powiecie, więc no postarajmy się trochę więcej o tym opowiedzieć. Kiedy już przyjdą na zajęcia, to co będą robić?
Znaczy, <clears throat> tak jak żeśmy wspomnieli, raz w tygodniu będą zajęcia ogólnorozwojowe, tak? Czyli będzie to albo do wyboru, nie wiem, pływanie, lekkoatletyka, gry zespołowe. Natomiast dwa razy w tygodniu na początku dzieci będą się uczyły chodzić. Tak, sama pozycja szermiercza jest troszeczkę inna niż nasz chód taki codzienny, więc będą się uczyły chodzić. Potem będą uczyły się prostych pchnięć, podstawowych działań. Będą się na pewno uczyły bronić.
Tak, z założenia wiemy, że atakować potrafi każdy, lepiej czy gorzej, natomiast my musimy się skoncentrować na tym, żeby umieć się obronić. I to są pierwsze lata zajęć, około dwóch, trzech.
Za chwilę pokaz przygotowaliśmy dla Państwa w taki w bardzo minimalistycznym wydaniu, co czeka dzieci właśnie na, na tych zajęciach. Natomiast niejako na zakończenie chciałbym zachęcić Państwa jeszcze w jeden sposób do skorzystania z oferty P C S, a mianowicie mamy sprawdzoną, doświadczoną i stałą kadrę instruktorską. Niewiele podmiotów prowadzących zajęcia w naszym mieście czy powiecie może się poszczycić właśnie taką stabilizacją. My tutaj gwarantujemy nie dość, że stałość terminów, stałość tych zajęć, które się odbywają. Mam na myśli tutaj przede wszystkim zajęcia pływackie, gdzie mamy jasno podzielone grupy, przy, przysposobionych instruktorów do prowadzenia poszczególnych grup na poszczególnych stopniach zaawansowania. To są to instruktorzy z wieloletnim doświadczeniem, pasją, wywodzący się ze szkół, W F iści również, ludzie, którzy mieli doświadczenie i kontakt z prowadzonymi przez siebie dyscyplinami na zajęciach. Także serdecznie polecam, zapraszam, można nas weryfikować na wszelkie sposoby. Mamy bezpieczne zajęcia zgodne z obowiązującymi zasadami, najnowszymi, które weszły w połowie sierpnia w życie, więc są Państwa dzieci u nas bezpieczne i na pewno z satysfakcją będą wychodziły z naszych zajęć.